Dlaczego w Polsce nie opłaca się pracować?
Rząd dba o nasze dobro, my niestety mamy go już w wyniku tego bardzo mało. Rząd troszczy się o wszystko. Rząd, jeżeli dostaniemy przypadkiem jakieś takie 100 zł, to rząd się troszczy o te 100 zł, zabiera nam, proszę Państwa, pieniążki na ZUS, zabiera nam podatek dochodowy, zabiera nam, proszę Państwa, VAT, zabiera nam akcyzę, jak Państwo nieopatrznie pojedziecie na stację benzynową, zabiera kupę innych podatków i oprócz tego jeszcze kradnie i w końcu z tych 100 zł zostaje nam taki kawałek. Gdybyśmy te pieniądze mieli, to byśmy mieli i na lekarza, i na nauczyciela, i na wszystko.
Dlaczego lepiej zagłosować na UPR zamiast na PO?
Kto wam mówi o walce z bezrobociem, o walce z biedą, a nie o obniżce podatków, ten jest albo idiotą, albo oszustem.
Liderzy Platformy Obywatelskiej, których znamy z byłej Unii Wolności, KLD czy SKL, już rządzili. Nieraz udowodnili, że hasła wolności gospodarczej są dla nich tylko pustym sloganem wyborczym. Jeżeli chcą Państwo prawdziwej wolności i prawdziwego rozwoju, głosujcie na Unię Polityki Realnej.
Dlaczego nie mamy w Polsce wolnych mediów?
W ostatnim okresie mieliśmy do czynienia, każdy mógł się o tym przekonać, że większość mediów nie spełnia elementarnych wymagań obiektywizmu. Media są stronnicze, dlatego że albo są w służbie poszczególnych ugrupowań politycznych, albo są w służbie jakichś nieformalnych struktur związanych z tajnymi służbami. I w związku z tym jedynym wyjściem rozsądnym z tej sytuacji jest przywrócenie normalności na rynku mediów, to znaczy po pierwsze prywatyzacja wszystkich mediów publicznych, a po drugie zniesienie systemu koncesyjnego. Dopóki istnieje system koncesyjny, dopóty nie będziemy mieli do czynienia z wolnymi mediami.
Ile kosztuje bezpłatna służba zdrowia?
Bezpłatna służba zdrowia kosztuje tyle samo, co płatna służba zdrowia, plus koszty ministra zdrowia, wydziałów zdrowia, instytutów zdrowia i całej kupy różnych biurokratów w wydziałach zdrowia, którzy żyją z naszych podatków.
Konsekwentnie za własne pieniądze walczymy o wolną Polskę.
Proszę Państwa, na naszych oczach układ się rozsypuje. Politycy związani z układem skaczą sobie do oczu i do gardeł. Unia Polityki Realnej nigdy nie była w układzie. Warto poprzeć polityków spoza układu.
Unia Polityki Realnej. Po stronie prawdy i wolności.